Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, jest taki kącik, czy wyspecjalizowana grupa na Polskiej Chacie, która jest grupą spostrzegawczą i zauważa różne, różne ciekawe rzeczy, które się dzieją w tle. Ciekawe, czy dzisiaj Państwo zauważycie. Podpowiem, że trzeba obserwować las. Tam powinny się pojawić takie dwa zjawiska, ale nawet cztery. Dwa zjawiska na dwóch nogach i dwa zjawiska na czterech nogach. A jak już jesteśmy przy tych dwóch zjawiskach na dwóch nogach, to jedno z tych zjawisk, nazywane starą, wczoraj mówi do mnie w taki oto sposób, że deszcz będzie padał. Ja się pytam, a ty co? W kolanie cię łupie, czy skąd ty to wiesz? Nie, bo dzieci sąsiadów nadają na takiej częstotliwości. Nie, że przyjechały jakieś dzieci do sąsiadów i nadają na takiej częstotliwości, że deszcz będzie padał. Każda nauczycielka ci to powie. Śmiałem się do rozpuku ze starej, a dzisiaj słyszycie Państwo, pada deszcz. Także taka to jest szurska, płaskoziemska meteorologia w wykonaniu starej i ponoć wszystkie ciała pedagogiczne potrafią wyczuć, kiedy będzie padał deszcz na podstawie częstotliwości dźwięków wydawanych przez dziatwę. Proszę Państwa, wczoraj był krótki kurs też, pewne kwestie porządkujące. No, zaraz przejdziemy do tematu, który wiadomo, co się w kieszeni otwiera. Ale jeszcze krótkie podsumowanie wczorajszego odcinka i małe porządki. Proszę Państwa, wczoraj Was uczyłem, jak rębać, tak? Nogi szeroko, w ogóle, patrzcie jak drzewo pęka, tylko dzisiaj to jestem mądry po szkodzie. A zapomniałem powiedzieć, że te kursy wszystkie to dotyczą no góra 30-latków. Jak się ma 50 lat i się bierze za rębanie, żeby porębać się większe pół, no to dzisiaj się siedzi z plastrem pod tym mięśniem trójgłowym półcycka, bo się nie może tutaj ruszyć w ogóle i ręcami też nie za bardzo do góry. Także tak wyglądają kursy drwalskie w wykonaniu chłopa z Biskupina, który zapomina o tej części, jakby to nazwać, metrykalnej i medycznej. Medycznej. No to jesteśmy przy temacie głównym, proszę Państwa. Pan Niedzielski wszedł w aferę z lekarzami. Może zróbmy na początku, wyznaczmy kierunki główne, chociaż Państwo je doskonale znacie, no ale formalności się stało zadość. Przypomnijmy, że mówimy o tych lekarzach, którzy domagali się egzekwowania tak zwanych certyfikatów. Nie wiem, co w tej chwili się z tym dzieje, czy to zdaje się w ogóle nie funkcjonuje. I żeby te certyfikaty mogli sprawdzać właściciele knajp, Pani w okienku w muzeum, pani w okienku w kinie, no we wszystkich w urzędach i w innych miejscach publicznych, w instytucjach. Mało tego, to byli ci sami lekarze w zdecydowanej większości, którzy domagali się tego, aby pracodawca miał wgląd do danych wrażliwych. No i teraz zrobiła się afera, ponieważ pan Niedzielski, wiecie państwo, że gdyby szukać na całym świecie obrońcy Niedzielskiego, no to do mnie trafiliby poszukiwacze na samym końcu. No może no, nie chcę też się tak w tej hierarchii przeciwników pana Niedzielskiego wysoko stawiać. Może jeszcze tam gdzieś za moją chałupą byłaby chata Grzegorza Brauna i paru jeszcze odważnych lekarzy, którzy zwracali uwagę na to, co pan Niedzielski wygaduje. No ale proszę państwa, jeśli mamy taką sytuację, taką oto historię czy bajkę, w której nie ma, w ogóle nie ma bohaterów, albo wszyscy bohaterzy czy bohaterowie są czarni, czarne charaktery, no to trzeba zwracać uwagę na jedną i drugą stronę tego sporu. Pan lekarz, bo z czego to, do czego zmierzam? Bo oczywiście wybuchła afera w ostatnich dniach związana z ujawnianiem danych wrażliwych, czyli to, na co się państwo leczycie, jakie leki zażywacie, czy jakie przyjmujecie eliksiry lub nie przyjmujecie. I tutaj się podniosła afera ze strony lekarzy, bo Niedzielski, proszę państwa, prostując kłamstwo jednego z lekarzy, nazwisko mi go wypadło z głowy, oczywiście dyżurującego w TVN-ie lekarza, bo mamy czas wyborczy, no to jest też moment, żeby każdy zawalczył o swoje i przystąpił do politycznej batalii, a tak naprawdę politycznej rozróby. No tenże lekarz poszedł do TVN-u i stwierdził, że nie jest w stanie wypisać recepty na leki psychotropowe, czyli leki służące do terapii, no wiadomo jakiej, psychologicznej, psychiatrycznej, ale też do terapii takiej, nazwijmy ją fizycznej, czyli uśmierzające ból. Poszedł do tego TVN-u, nakłamał, że w związku z tym, że powstały nowe obostrzenia, to tak naprawdę nie są nowe obostrzenia, tylko jest czysty racjonalizm, bo w ramach pomoru rozkwitł biznes medycyny telefonicznej i internetowej, no po prostu lekarze zaczęli zarabiać na tym, że wypisują praktycznie bez badania pacjentów co tylko chcą, czy zwolnienia, czy recepty. No i w całym tym TVN-ie pan lekarz nakłamał, że nie jest w stanie wypisać recepty po nowych przepisach, które wprowadził Niedzielski. Tymczasem Niedzielski na portalu Twitter, tradycyjnie wyłączając komentarze, wkleił informację, że pan lekarz łże. On tego oczywiście tak nie ujął, bo to jest ten technokratyczny dyplomata. I w systemie widać, że wypisał sobie receptę na określone leki, właśnie leki z grupy psychotropowych. Do tego kłamstwa, które pan lekarz wypowiedział na antenie TVN-u 24, dołączył kolejne kłamstwo, bo stwierdził, że Niedzielski ujawnił to, w jaki sposób on się leczy, jakie leki zażywa. Znaczy, tymczasem, proszę Państwa, tutaj chodziło o prostą rzecz. On wypisał tą receptę na siebie, żeby sprawdzić, że ten system działa. Sprawdził, że system działa, a poszedł do TVN-u nakłamać, że nie działa. I w całym tym, proszę Państwa, zamieszaniu, no to mamy jakby w pigułce pełny obraz patologii, zarówno ze strony ministerstwa, jak i ze strony państwa doktorstwa. To znaczy nikt się praktycznie z tej strony obrońców pana doktora nie zająknął nad jego etyką zawodową. Nikt nie postulował, aby skierować sprawę do Izby Okręgowej, Izby Lekarskiej, już nie wspominając o sądach lekarskich, które dotknęły wielu lekarzy w czasach słusznie minionych. Natomiast broni się publicznie kłamcy, to znaczy ci obrońcy, którzy stają po stronie lekarza, bronią kłamcy, zarzucając Niedzielskiemu ujawnianie danych wrażliwych, w czym akurat mają rację. Tylko że są ostatnimi osobami, biorąc pod uwagę to, o czym mówiłem wcześniej, aby takie larum podnosić, są ostatnimi, którzy mają tak zwany mandat do podnoszenia takich zarzutów, natomiast są pierwszymi, którzy powinni zamknąć buzię w związku z tym, co robili w czasach pomoru. I tak to się, proszę Państwa, kręci. Tak się ten cyrk kręci. Pan Niedzielski, który był niemalże bożyszczem, kiedy rozdawał dodatki rozmaite w związku z najbardziej popularną chorobą na świecie. Pan Niedzielski był półbogiem, kiedy zmuszał ludzi do wykonywania różnych zabiegów, chociaż jednocześnie nazywał to zabiegami dobrowolnymi, bo z tego oczywiście płynęła kasa. Przypominam, że nawet aptekarze mogli zajmować się bezpośrednio medycyną czy zabiegami medycznymi, bo tak to trzeba traktować. I wtedy wszyscy byli szczęśliwi i nikt nie mówił o danych wrażliwych. Mało tego, bardzo duża część tego środowiska mówiła o tym wręcz, żeby wypisywać nazwiska. Ja pamiętam takie postulaty wypisywać nazwiska rodziców w szkołach, którzy się nie zgodzili na określone zabiegi na swoich dzieciach. No i cała ta gromadka teraz, proszę Państwa, pełna hipokryzji, pełna obłudy. I to tak, bo hipokryzja, obłuda generalnie są odrażającymi zjawiskami, no ale tutaj to ten stopień zohydzenia i stopień odrażalności, że się tak wyrażę, jest znacznie większy, bo wiemy, kto teraz podnosi alarm, a kto zapomniał o tym, co robił wcześniej. Także ja, proszę Państwa, w tym konkretnym przypadku nie mam najmniejszego zamiaru bronić ani jednych, ani drugich. No tutaj mamy do czynienia z klasyczną sytuacją wart pac pałaca, pałac paca, czyli wszyscy w jednym stali domku, proszę Państwa. Nie ma tutaj strony tego konfliktu, czy strony tej afery, którym ja bym chciał w najmniejszym stopniu bronić, natomiast obie uczciwie chciałbym zaatakować. To, co robił Niedzielski, jest powszechnie znane, proszę Państwa, i do tego nie ma sensu wracać. Natomiast to, co zrobił ten lekarz, kłamiąc, to trzeba powtarzać do znudzenia, kłamiąc, no i jednocześnie wprowadzając w pewien niepokój pacjentów, o słodkim paradoksie, którzy właśnie z niepokojami i różnymi lękami mają problem, czyli straszył pacjentów, którzy potrzebują terapii psychologicznej czy psychiatrycznej, to straszył i kłamał we własnym zawodowym interesie. No bo niestety znaczna część tego środowiska, co zostało brutalnie zweryfikowane przez te 2 lata pomroczności, no z takich zabiegów niestety żyje. Tak jak straszyli na wyrost, mówili o tym, że jeśli w odpowiedni sposób nie będziemy się zachowywać, to tam no, największy geniusz tamtych czasów twierdził, że nawet 10% społeczeństwa wymrze. To tak teraz, proszę Państwa, mamy nową okazję, mamy nową aferkę w kampanii wyborczej, żeby to środowisko zaczęło klepać nowe biznesy. No bo o co tutaj chodzi, proszę Państwa? No oczywiście chodzi o łatwość wypisywania tych recept, czy są potrzebne, czy niepotrzebne, bo na tym jest biznes. No, taki lekarz, który nie musi badać pacjenta, a już się przyzwyczaił do tego przez bardzo długi okres czasu, nie musi się wysilać, praktycznie za telefonu czy za komputera z nóżkami na biurku może jednym kliknięciem wypisać receptę i przeprowadzić pseudoterapię, no to on tego biznesu będzie bronił, no bo po co on się ma męczyć, siedzieć w gabinecie, przyjmować ludzi twarzą w twarz, tam wsłuchiwać się w ich żale i problemy życiowe, kiedy można to zrobić zdalnie, jak to się przez długi czas nazywało, a wcześniej, proszę Państwa, to tak zwane leczenie zdalne było uznawane za jeden z najgorszych rodzajów znachorstwa i było oczywiście przez to środowisko tępione ze wszechmiar, dopóki to środowisko nie poczuło, że można zrobić na tym fajny biznes. I tak to, proszę Państwa, z jednej i z drugiej strony wygląda. Jestem przekonany, że większość z Was ma bardzo podobne zdanie na ten temat, no bo tutaj zachowując przyzwoitość i rozum ciężko, ciężko mieć. To nie to, że ja jestem w tym przypadku jakoś szczególnie genialny, chociaż moja genialność jest legendarna, ale to jest po prostu <laughs> obiektywna ocena tego, co się wokół tej sprawy dzieje. Proszę Państwa, dlatego też nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Niech się pan lekarz z panem Niedzielskim spierają, niech się kłócą w ramach pojedynku warci siebie. Natomiast my w tym wszystkim jak zwykle musimy patrzeć na własny interes i ten własny, indywidualny i społeczny interes podpowiada, że w tej bajce pozytywnych bohaterów nie ma i to tak naprawdę nie jest nasza sprawa, nie jest nasz, to nie są nasze brudy, to jest bagienko całego tego środowiska i ministerstwa, i sporej niestety grupy lekarzy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.